Już niedługo na globalnym rynku zadebiutuje OnePlus siedem i Huawei P trzydzieści Pro. W związku z tym postanowiłem sprawdzić, jak się będą miały w tej sytuacji starsze urządzenia, które obecnie możemy kupić, czyli OnePlus sześć oraz P dwadzieścia Pro. Ich cena oczywiście spadnie, dlatego mogą być bardzo interesującymi smartfonami w swojej cenie. Zobaczmy, który jest lepszy. Chciałbym Wam w tym momencie przekazać bardzo skondensowaną wiedzę na temat obu smartfonów, dlatego zaczynamy na początek od wykonania. OnePlus sześć trafił do mnie w wersji matowej, jest dostępna również wersja błyszcząca, która bardzo łapie odciski palców. Wersję matową w sumie można nawet pomylić nieco z metalem, ponieważ to obcowanie z tym smartfonem może być nieco mylące. Chwyt urządzenia jest perfekcyjny, telefon leży, e, bardzo wygodnie w dłoni. A do tego mamy coś bardzo magicznego na prawej krawędzi, a mianowicie chodzi o suwak, za pomocą którego w prosty sposób możemy szybko wyciszyć urządzenie, wprowadzić w tryb wibracji albo ustawić na normalny tryb powiadomień. Oczywiście suwak możemy spersonalizować sobie w dowolny sposób, także przypisując do niego inne multimedia. Bardzo fajna sprawa i za to szacunek dla OnePlusa. Wykonanie nie pozostawia wiele do życzenia. Z tyłu szkło Gorilla Glass pięć, z przodu szkło Gorilla Glass pięć, metalowa ramka i urządzenie po prostu wygląda bardzo ładnie. Huawei P dwadzieścia Pro to również szklana konstrukcja, z tyłu mamy szkło Gorilla Glass pięć, tak samo jak w przypadku OnePlusa sześć. Na przodzie sytuacja jest identyczna. Co do wersji kolorystycznych jest wersja Twilight, są bardziej stonowane wersje, jak na przykład ta, którą ja obecnie mam w dłoniach, czyli wersja czarna. I od razu mówię, że Huawei P dwadzieścia Pro bardzo łatwo stłuc, co sam uczyniłem, e, dlatego testuję trochę inną wersję kolorystyczną niż Wam pokazywałem na materiale, także radzę uważać i wyposażyć się w etui ochronne, ale do zestawu również jest ono dodawane, tak samo jak w przypadku OnePlusa sześć. Jeżeli chodzi o różnicę stricte w wykonaniu, to Huawei P dwadzieścia Pro możemy zamoczyć spokojnie w wodzie, z tego względu, że ma certyfikat I P sześćdziesiąt siedem. OnePlus sześć, który jest właśnie w mojej prawej dłoni, nie posiada tego certyfikatu, natomiast producent przebąkuje, że jest, e, odporny na zachlapania, jednak certyfikatu, który by to gwarantował, niestety nie ma. Obecnym standardem w zabezpieczeniach jest występowanie skanera odcisków palców. W przypadku OnePlusa skaner mamy z tyłu, w Huawei P dwadzieścia Pro jest on z przodu. Są dwie, że tak powiem, szkoły, y, stosowania skanerów odcisków palców. Jedni wolą go z przodu, inni z tyłu. To jest wasza totalnie personalna kwestia. Ja osobiście jednak mimo wszystko wolę go, y, z przodu. Jeżeli nie lubicie tej metody zabezpieczenia, to spokojnie, zawsze jest jeszcze rozpoznawanie twarzy i w przypadku P dwadzieścia Pro, tak samo jak w, y, OnePlusie sześć, ta technologia działa bardzo szybko. Minimalnie wydaje mi się, że szybszy jest OnePlus sześć, jednak różnice są naprawdę w setnej sekundzie, także tutaj trudno mówić o przewadze któregokolwiek z smartfonów. Wyświetlacz w OnePlusie to jest AMOLED Optic o przekątnej sześć i dwadzieścia osiem setnych cala i rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt pikseli. Także zagęszczenie, e, pikseli na cal jest bardzo wysokie.
Przez to czcionki, przez to treści wyświetlane na tym obrazie są naprawdę bardzo, bardzo ostre i trudno się w ogóle do czegokolwiek w tym aspekcie przyczepić. Nasycenie kolorów nie pozostawia wiele do życzenia. Warto w tym momencie dodać, że panel w OnePlusie sześć jest delikatnie jaśniejszy niż w P dwadzieścia Pro. Znowu różnice są niewielkie, natomiast jednak jeżeli porównamy sobie dwa ekrany na maksymalnej jasności, no to jednak OnePlus sześć lepiej z tego pojedynku wychodzi. Huawei P dwadzieścia Pro to natomiast matryca OLEDowa o przekątnej sześć i jedna dziesiąta cala i rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące dwieście czterdzieści pikseli. Tutaj jest minimalnie mniejsze zagęszczenie pikseli na cal niż w przypadku właśnie OnePlusa sześć, jednak treści dalej są bardzo ostre. Niezwykle trudno jest znaleźć pojedyncze piksele na ekranie, nie wiem, trzeba mieć naprawdę sokoli wzrok. Kontrast jest minimalnie lepszy w P dwadzieścia Pro, tak samo jak oddanie i nasycenie barw. Natomiast różnice są widoczne dopiero, gdy porównamy jeden ekran z drugim ekranem, przystawiając dwa urządzenia obok siebie. W innych wypadkach spokojnie można uznać, że w obu smartfonach ten wyświetlacz jest po prostu topowy. No i ten notch. Niestety oba smartfony wyposażone są w cięcie, ale i tutaj jest opcja dla użytkownika ukrycia go, także możecie wygenerować specjalną belkę, która będzie zasłaniała to wcięcie. Oczywiście kwestia wizualna, niektórym się notch podoba, niektórym nie. Ja na przykład nie rozumiem takich osób, nieważne. Jednak bardzo ważne jest to, że i OnePlus sześć i P dwadzieścia Pro mają tego notcha niewielkiego, także całe szczęście. Nie jest to gigant, tak jak na przykład w Mate dwadzieścia Pro, także takie małe uff. W przypadku każdego smartfona niezwykłą uwagę przykuwam do tego, jak dane urządzenie działa, bo chyba to jest najważniejsze w każdym smartfonie. Kilka słów na temat specyfikacji. W P dwadzieścia Pro drzemie autorski procesor Huawei Kirin dziewięćset siedemdziesiąt. Mamy do dyspozycji sześć albo osiem gigabajtów pamięci RAM. Taka sama konfiguracja jest dostępna w przypadku OnePlusa sześć, z tą różnicą, że procesorem napędzającym możliwości właśnie tego urządzenia jest Snapdragon osiemset czterdzieści pięć. Wydajność jednak minimalnie jest na korzyść OnePlusa sześć, ale najważniejsze jest to, jak w normalnym użytkowaniu sprawują się oba smartfony. I tutaj ważna informacja z tego względu, że P dwadzieścia Pro dopiero jest w procesie otrzymywania aktualizacji do Androida dziewięć. Akurat mój egzemplarz nie dostał jeszcze tej aktualizacji, próbowałem wymuszać na różne sposoby, także nie jestem jeszcze w stanie Wam powiedzieć swoich opinii na temat nowego oprogramowania zaproponowanego przez Huawei z jakimiś tam nowymi, odświeżonymi rzeczami. Natomiast OnePlus sześć posiada Androida dziewięć, oczywiście z wsparciem z silnika OnePlusa. Nakładka systemowa jest bardzo, bardzo analogiczna do czystego Androida, mamy kilka zmian. Interfejs jest bardzo czysty, nie jest przepełniony zbędnymi feature'ami, tak jak trochę można mieć zastrzeżenia do Huawei'a, gdzie jest sporo różnych rzeczy, których tak naprawdę użytkownik nie potrzebuje. Same nakładki trzeba albo lubić, albo nie lubić, to jest kwestia wasza. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego, jakie są ciekawe informacje w systemie, zapraszam Was do testu Huawei P dwadzieścia Pro. W przypadku OnePlusa sześć tutaj dużo nie trzeba mówić. Bardzo ważne we współczesnych smartfonach jest to, że mamy sterowanie gestami.
Huawei P dwadzieścia Pro umożliwia sterowanie gestami za pomocą skanera odcisków palców. Jestem trochę rozdarty w przypadku tego smartfona, bo korzystając z gestów w, e, Xiaomi, w Mate dwadzieścia Pro, czyli tych gestów ekranowych, przejście na gesty z poziomu skanera odcisków palców nie jest wygodne z tego względu, że za każdym razem wszystko operujemy pod e-, ekranem. W przypadku OnePlusa sześć mamy gesty bardzo proste, wystarczy wyciągać palcem z dolnej krawędzi kolejne polecenia powrotu do poprzedniego okna, czy też wywołania menadżera zadań. E, I to jest dużo wygodniejsze, także jeżeli miałbym upatrywać lepsze sterowanie gestami w którymkolwiek z tych smartfonów, to zdecydowanie wybrałbym właśnie ten model, czyli OnePlusa sześć. Cieszę się, że OnePlus tak samo jak Huawei podąża za trendami i udostępnił w systemie możliwość włączenia trybu ciemnego dla ustawień, bo chyba teraz bardzo dużo osób bardziej polubiło właśnie ciemne, e, motywy interfejsu na Facebooku, w Messengerze czy też na YouTubie. Jest to absolutnie zrozumiałe z tego względu, że korzystamy najczęściej ze smartfonów, które mają ekran, e, AMOLEDowy czy też OLEDowy i ta czerń jest naprawdę wyjątkowo, e, ładna. Także w obu smartfonach możemy to włączyć, więc brawo Huawei i OnePlus. Niestety trzeba trochę utrzeć nosa producentom za to, że w obu smartfonach nie mamy możliwości rozszerzenia pamięci o kartę S D. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest bateria. W przypadku OnePlusa sześć jest to ogniwo o pojemności trzy tysiące trzysta miliamperogodzin. Huawei może poszczycić się baterią o siedemset miliamperogodzin większą, czyli aż cztery tysiące miliamperogodzin. Jednak jak to się przekłada na takie codzienne osiągi? Otóż jest bardzo, bardzo podobnie. OnePlus na ekranie potrafi wytrzymać około sześciu godzin pracy. Huawei też mniej więcej te granice, może czasami ciut więcej o, o pół godziny, oczywiście w zależności od tego, czy korzystacie w większości na sieci L T E, czy też Wi-Fi. Jest bardzo dużo czynników związanych właśnie z tym aspektem. Sporym minusem OnePlusa jest to, że nie ma indukcyjnego ładowania. Oczywiście Huawei P dwadzieścia Pro posiada go, jednak na plus jest to, że możemy bardzo szybko naładować oba smartfony. W przypadku Huawei P dwadzieścia Pro dostajemy ładowarkę o mocy dwudziestu dwóch i pół wata, także w przeciągu trzydziestu minut jesteście w stanie naładować urządzenie do około pięćdziesięciu pięciu procent. Ciut słabsza ładowarka jest w przypadku OnePlusa sześć. Słabsza brzmi to trochę, jakby OnePlus sześć ładował się znacznie dłużej. Otóż nie. W tym przypadku ładowarka dwudziestowatowa przy czterech amperach pozwala również bardzo szybko naładować smartfona od zera do stu procent. Jest to o-, około godziny dwadzieścia minut, także również bardzo, bardzo dobry wynik. Kupując nowy smartfon bardzo często sugerujemy się tym, jakie zdjęcia robi dane urządzenie i dlatego właśnie w tym momencie kilka słów na temat fotografii. OnePlus sześć może pochwalić się dwoma aparatami, jeden szesnaście megapikseli ze światłem jeden siedem, drugi dwadzieścia megapikseli, ale efektywna rozdzielczość to jest szesnaście megapikseli, również o jasności jeden siedem. Jest wsparcie dla optycznej stabilizacji obrazu, natomiast Huawei P dwadzieścia Pro ma aż trzy obiektywy. Pierwszy to czterdzieści megapikseli ze światłem jeden siedem, drugi dwadzieścia megapikseli ze światłem jeden sześć oraz trzeci teleobiektyw ze światłem dwa cztery i ośmioma megapikselami, generujący zoom trzykrotny optyczny, warto w tym momencie dodać. Także jest to delikatna przewaga, jeżeli chodzi o zdjęcia robione z przybliżeniem, ponieważ OnePlus sześć jest w stanie pochwalić się dwukrotnym zoomem optycznym. Do tego Huawei podkreśla na każdym możliwym kroku, że za obiektyw odpowiedzialna jest Leica.
Szczerze mówiąc, spodziewałem się sporych różnic w fotografii na rzecz, e, Huawei P dwadzieścia Pro, jednak porównując zdjęcia, wcale nie jestem skory powiedzieć, że Huawei P dwadzieścia Pro jest zdecydowanie lepszym fotograficznie smartfonem. Oczywiście są różnice na korzyść P dwadzieścia Pro, choćby przy wykorzystaniu zoomu optycznego, ponieważ OnePlus sześć generuje w tym momencie dużo szumów, przy czym Huawei P dwadzieścia Pro jest bardzo pozytywnie prezentującym się smartfonem w tej kwestii. Natomiast jeżeli spoglądamy na zdjęcia nocne, to przede wszystkim, e, OnePlusowi sześć zdarza się wygenerować dużo ładniejsze kolory, które nie są aż tak zażółcone jak w przypadku P dwadzieścia Pro. Em, testowałem na sztucznej inteligencji, jak i przy wyłączonej sztucznej inteligencji w P dwadzieścia Pro, e, zdjęcia, także profil barwowy dużo bardziej podobał mi się w OnePlusie sześć. W obu smartfonach mamy tryb nocny. Oczywiście ten tryb nocny w P dwadzieścia Pro jest nieporównywalnie lepszy niż w OnePlusie sześć. Tryb nocny w OnePlus sześć wydłuża czas naświetlenia, przez co na przykład możemy bardzo łatwo poruszyć niektóre, e, elementy w kadrze. E, Huawei P dwadzieścia Pro zatrzymuje klatkę, doświetla to zdjęcie, stabilizuje za pomocą sztucznej inteligencji i efekt końcowy jest dużo ładniejszy w, e, właśnie Huawei'u. Przewaga widać przede wszystkim w dużo ciemniejszych sceneriach niż takich dosyć znormalizowanych pod kątem światła, ponieważ w tym momencie Huawei P dwadzieścia Pro jest w stanie wyciągnąć dużo więcej detali, dużo więcej światła ze zdjęć niż OnePlus sześć. Robiłem zdjęcia również w innych warunkach oświetleniowych, na przykład w mieszkaniu czy też przy sztucznym oświetleniu i w takich warunkach P dwadzieścia Pro generuje ciut mniej zaszumienia, e, jednak czasami OnePlus sześć potrafi wybić się i pokazać coś więcej niż Huawei P dwadzieścia Pro. To jest takie przeplatywanie się czasami jednym zdjęciem lepiej zrobionym przez Huawei P dwadzieścia Pro, czasami lepiej zrobionym przez OnePlusa sześć. Mimo wszystko różnice za dnia w przypadku obu smartfonów są niewielkie. Kilka słów na temat bokeh. Oba smartfony bardzo ładnie wycinają pierwszy plan od drugiego. E, możemy sterować tym efektem, e, w przypadku Huawei P dwadzieścia Pro. Moim zdaniem, jeżeli lubicie portretować, e, swoich znajomych, ewentualnie robić zdjęcia w makro, to może być bardzo fajna opcja. Jednak pamiętajcie, że to jest dalej efekt typowo software'owy, także mogą zdarzać się wpadki. Porównując selfie, można spokojnie powiedzieć, że oba smartfony są na bardzo podobnym poziomie, jeżeli chodzi o szczegółowość, jeżeli chodzi o wygładzanie twarzy. Oczywiście możemy to regulować, tu nie ma absolutnie z tym problemów. Jeżeli lubicie wrzucać swoje selfie na social media, to zdecydowanie niezależnie, który smartfon wybierzecie, czy OnePlus sześć, czy Huawei P dwadzieścia Pro, będziecie zadowoleni z efektu fotografowania. Postanowiłem przetestować oba smartfony, nagrywając filmy w Full H D przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę i właśnie możecie teraz widzieć, jak oba smartfony sprawiły się w takich warunkach. Stabilizacja obrazu nie porwała mnie ani w jednym smartfonie, ani w drugim. Po nagraniu filmu w Full H D przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę włączyłem cztery K i tutaj byłem bardzo mile zaskoczony tym, jak ustabilizował wideo OnePlus sześć. Ogromna różnica pomiędzy Huawei P dwadzieścia Pro i OnePlusem sześć. Także chapeau bas, tutaj zdecydowanie dużo lepiej sprawuje się, e, właśnie ten smartfon.
Oba urządzenia możemy dorwać w bardzo podobnej kasie. Delikatnie tańszy jest OnePlus sześć i co bym zrobił, gdybym miał wybierać pomiędzy jednym a drugim smartfonem? Gdybym był naprawdę takim zapalonym fotografem, to faktycznie wybrałbym Huawei P dwadzieścia Pro. W każdym innym wypadku dużo rozsądniejszą opcją jest właśnie OnePlus sześć, dlatego jeżeli zastanawiacie się nad nowym smartfonem, nie wiecie, który wybrać, nie jesteście koniecznie specjalnie fotograficznie nastawieni na e, potrzebę używania właśnie aparatu w smartfonie, to zdecydowanie polecam Wam właśnie OnePlusa sześć. W innym wypadku, tak jak mówiłem, Huawei P dwadzieścia Pro spełni Wasze zachcianki fotograficzne i będziecie zadowoleni z tego, że w każdej chwili, gdy znajdziecie fajny kadr, możecie wyjąć P dwadzieścia Pro z kieszeni i nie będziecie rozczarowani, że nie macie przypadkiem ze sobą lustrzanki. A jaka jest Wasza opinia na temat tych smartfonów? Może korzystacie z nich? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Ja się z Wami oczywiście żegnam. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli nie chcecie, żeby Was ominęły kolejne odcinki. Ja się z Wami żegnam i oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!